Siemanko. Kurnik mamy zrobiony. Jak widać. Jutro zostały nam się tam jakieś drobne poprawki. Tutaj nad oknem nie, nie wyschło. Nad wentylatorem jednym nie wyschło. Tutaj obrobiliśmy drzwi pod deskę. Tu są zrobione takie felce przez inwestora. W każdym bądź razie. I teraz powiem taką jedną ciekawą rzecz. Yy, dużo osób pyta się o proporcje zapraw. I powiem tak, nie ma czegoś takiego jak jedna i ta sama proporcja. Dlatego, yy, że tutaj mamy pięćset pięćdziesiąt metrów tynku. Na pięćset pięćdziesiąt metrów tynku zużyliśmy całą paletę cementu, czyli pięćdziesiąt sześć worków plus dwie warstwy. I do tego tylko szło pół worka wapna na jeden worek cementu. Więc można sobie to przekalkulować, tak? W domu, robiąc tynki w domu, na sześćset metrów tynku, jeżeli są ładne ściany, idzie niecałe pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć worków cementu, tak? Taki jest przelicznik, a o wapnie to już nie wspomnę. Yy, praktycznie worek yy, cementu, worek wapna. Tutaj już wszystko ładnie schnie. Jak widać, to jest beton. Tutaj te ściany były rzucane na jeden raz. Myk tej budowy jest taki, jak widać, że bloczki są i bez szprycu, jak za wcześniej wchodziłem na trapez, potrafiło spłynąć. To samo jak są suchy, no nie? Beton. Więc niech nikt mi nie gada, że nie można zrobić tynku cementowo-wapiennego bez szprycu, bo można. Byłem świadkiem, jak starzy tynkarze, murarze robili na raz i wszystko wytrzymywało bardzo, bardzo długo. Wszystkie, mówię, jak na początku kariery zaczynaliśmy tynki, to tak samo robiliśmy na raz, bo takie było zalecenie. Teraz unikam takich budów, po prostu nie chcę mi się skakać po rusztowaniu, bo ktoś tam właśnie najechał na mnie na kanale Rafała, tak?
Wolę wejść na domek, lepsze pieniądze, wszystko. Nie muszę skakać po rusztowaniach. Mam wysokość trzy metry, nie trzy i pół. No tutaj trochę, jak widać, się zakopałem dzisiaj tę czwóreczką. Także usiadła na kangurze. O dziwo go nawet nie urwałem. O, coś się poluzowało, ale dobrze, wytrzyma. Yy, więc yy, tutaj mówię otwarcie. Jest yy, taki mocny tynk, gdzieś o dwadzieścia litrów słabszy, niżeli na domkach robimy szpryc. Więc jeżeli ktoś troszkę za późno wejdzie na trapez, ręce ma pozrywane. Ręce są naprawdę pozrywane. Yy, więc niech yy, ktoś sobie weźmie sto trzydzieści, sto czterdzieści litrów zaprawy i włoży sobie worek cementu czterdziestki dwójki, a, a sam się przekona. Pozdrawiam. Do usłyszenia.